Witam na kanale. Zmieniłem miejscówkę, żeby mieć wygodniejszy fotel, bo dzisiaj odcinek, gdzie przeczytam wszystkie wiadomości, jakie otrzymałem w związku z życiem w Szkocji i dowiemy się, czy warto tam żyć, czy nie, bo naprawdę bardzo, bardzo dużo ciekawych rzeczy się dowiedziałem i zapowiada się też seria, bo przebijały się wiadomości dotyczące życia w Norwegii. I to może w następnym odcinku będzie, bo Norwegia też jest wiele spekulacji, ale dzisiaj o Szkocji. Jak naprawdę jest w Szkocji, to zaraz się <laughs> dowiemy na podstawie. Było bardzo dużo wiadomości, nie wszystkie przeczytam, bo to by było za długo. No i zaczynamy. W międzyczasie zapraszam do sklepu Introwear, sklep z koszulkami, bluzami, mój z motywami z odcinku, więc jeżeli chce ktoś wesprzeć moją działalność, to beze mnie ta firma nie istnieje. Zapraszam do sklepu. Link jest w opisie i <laughs> już przechodzimy. Bardzo fajne odwołania. Pierwsza wiadomość. <laughs> Już jest śmiesznie. Nie będę mówił kto, ale może się tam rozpoznacie w tych wiadomościach. Ludzie, którzy mieszkają w Szkocji. Polacy, wiadomo, przysłali wiadomości. Wiadomość pierwsza. Ćpuny na ulicach. Pogoda, bo nie wiesz, kiedy będzie piździć jak w Kieleckim i Pakistańców pełno, co mi może nie przeszkadza, ale za bardzo się panoszą, jakby byli u siebie. Poza tym council też nakłada dużo norm, nie możesz zmienić sobie koloru ścian w mieszkaniu. Znaczy możesz, ale dużo by gadać, jak chcesz, to mogę się rozpisać. Byłem chwilę, ale nie wróciłbym tam mieszkać za cholerę. Turystycznie spoko, inaczej nie. A i samochody gniją szybciej niż u nas. No to niezbyt zachęcająca wiadomość, ale ten początek, ćpuny na ulicach, słuchajcie dalej kolejnych wiadomości, bo to aż się zdziwiłem i po prostu to od razu mówię, że to nie jest wymysł tego pana i faktycznie chyba tak jest, bo tam, z tego co pamiętam, bardzo dużo ludzi pisało. No i co tu więcej skomentować? Bardzo ciekawe jest z tym kolorem ścian, że nie możesz, ale kto zmienia kolor ścian i po co? No jak nie ma, tu na przykład jak wynajmujesz, to też nie możesz koloru ścian w Polsce chyba zmienić, nie? No więc, no nie wiem o co to dokładnie chodzi z tym kolorem ścian, możecie się w komentarzach wypowiedzieć. Kolejne, żeby zdążyć. Hej, jestem w Szkocji od 11 lat i najgorsza to jest pogoda. Brakuje to ciepła i słońce, za to deszczu jest stanowczo za dużo. I właśnie tutaj w kontekście, dlaczego mi się bardzo Szkocja podoba, właśnie ze względu na pogodę. Ja nienawidzę takiego słońca, jak jest w Polsce. Dla mnie to jest za mocne, za długo. Za długo, ludzie narzekają, że jest za krótko, dla mnie jest za długo, jest jak w Afryce. Powiem wam ciekawostkę. Mam znajomą, która przyjechała tutaj z Afryki, z Kenii i ona tu nie może wytrzymać, w sensie o słońce. Ona mówi, że jest tak gorąco i tak duszno, tak jak w to lato, że po prostu chora jest. Mówi, że w Afryce tak nie jest.
No to masakra. Kiedyś to Afryka to był taki wyznacznik, że tak najgoręcej. A i dla mnie ta szkocka pogoda to jest idealna. Właśnie to, żeby nie naprostować i dać jasność, to bardzo właśnie głównie mi się podoba tamta pogoda, ale właśnie też te rolki mnie urzekły z tymi widokami, ten klimat, taki klimat, że tam mógłbyś włączyć sobie telefon i nagrywać po prostu takie horror rolki, taki bardzo fajny jest fajny klimat. No dobra. Następne. Co, bo ja pytałem, co jest najgorsze w Szkocji? To, że sprzedają alko tylko do 22. Na stacjach? Też nie? Nie ma bata? Nie kupi się. Oj, słuchajcie, kolejna wiadomość. Narkomani na klatkach, schodach, zataczający się na ulicach to standard. Morderstwa za to, że jeden drugiemu zjarał jointa normalka. Wszędzie i na co dzień. Narkotyki darmowe i ogólnodostępne. Wiecie co? Nie spodziewałem się, że Szkocja ma taki problem z tymi narkotykami. Że w Szkocji jest ten problem taki, jak się widzi, że teraz właśnie we Francji albo w UK, nie? Że te gangi normalnie chodzą po ulicach i tak dalej, że ta przestępczość jest taka duża. Narkotyki darmowe, ogólnodostępne. Przez to ten kraj jest zaszczany i zapluty, no i więcej obcokrajowców jak Szkotów. To, że jest brud, syf, to też się powtarzało w wiadomościach właśnie. Ale jak zwiedzać, to szkockie góry są piękne, polecam. Nigdzie nie widziałem piękniejszego kraju. A pogoda zmienia się 5 razy dziennie, tam przy 20 stopniach nie ma czym oddychać, ludzie się smażą. Uuu, ty, to też druga strona medalu, że przy 20 stopniach nie ma czym oddychać? Że taka wilgotność, nie? Że to tak tam paruje. I w ogóle jeszcze bardzo śmieszna nazwa padła takich muszek specyficznych, ale to będzie. Ja mówię, co to jest? I tak ktoś mi napisał, że najgorsze są, napisał tą nazwę, jakiś muges, coś takiego, zaraz dojdziemy do tego. Ja mówię, co to jest? I dopiero w którejś wiadomości ludzie zaczęli wręcz, jedna za drugą wiadomość była, że te muszki takie specyficzne. Szkoci w ogóle nie są źli. Na pewno nie są takimi rasistami jak Anglicy. Też dwa razy byłam na dłużej w Anglii, mogę porównać. Podobnie jak Polacy, historycznie zawsze dostają w dupę. Dzień po Brexicie przypadkowi ludzie nas przepraszali za ten chory wybór Anglii. Szkoci są charakterni, całkiem nam blisko do siebie. Prowadziłam firmę budowlaną i studio kuchni i łazienek w ciągu 12 lat. Zrobiłam mnóstwo projektów dla Szkotów i tylko kilka dla Polaków. Byli przejebanymi klientami. Nie ma gorszych niż nowobogacki Polak, który zarabia w funtach, ale liczy, ile taka rzecz kosztuje w Polsce i chciałby płacić takie ceny, a wymagania ma wyższe niż arystokracja.
I co tam dalej? Dobrze. Boże. Czemu mi to ucięło? Ucięło mi. Dobra, nie przeczytam całości. Kolejne. No właśnie, ta pogoda. O ile wiosna, lato są jeszcze spoko, chociaż bez szału, o tyle zimą to pierdolca idzie dostać. Ogólnie tu jest spoko, ale zima ryje banie. No zima faktycznie. Tak jak dostałem wiadomość taką dotyczącą Islandii. Tam facet, co mieszka na Islandii, mówi, że tam naprawdę taka pogoda, że nieraz nie da się wyjść, ciśnienie niskie i że ogólnie na dłuższą metę może się rzucić na łeb, no nie? I w sumie faktycznie może, wiecie, tak jakby tak cały rok, że tak pochmurno i cały czas deszcz, może w dłuższej perspektywie faktycznie to się rzuca trochę na banie. Ale czy ja wiem? Ja nie wiem. Ja tu mam odwrotnie. Z tym słońcem. Małe muszki przemieszczające się chmarami, które występują tam prawie wszędzie, potrafią dać do wiwatu. Szkoci moim zdaniem są bardzo przyjaźni, bardzo nas Polaków szanują. Nie mieszkam tam, tylko często bywam. I dotyczące Szkotów opinie są bardzo dobre, żeby nie było, naprawdę. Nie było chyba w żadnej wiadomości, że jedna chyba była, że coś będzie tu o Szkotach negatywna, a tak to, że bardzo pozytywnie i że lubią Polaków. Jest ten strach zawsze według mnie o to, że jak ktoś się pyta, skąd jesteś i no nie ma tak? I człowiek się boi przyznać, że from Poland i wiecie, że z Polski i zaraz ktoś się rzuci. Kiedyś znajoma opowiadała dawno, dawno temu, jak takie czasy, że Polacy zaczynali do Anglii jeździć, jak siedzieli wręcz w tych autobusach Anglicy, taka babka i tak wyzywali Polaków na głos. Nawet wiedząc właśnie, że tam jadą w autobusie, także strasznie nienawidzili tam Polaków. Nie wiem, jak jest teraz. No wiecie, no, dziwić się trochę, no to tak jak u nas jest teraz, jak my postrzegamy imigrantów, jak przyjeżdżają, <clears throat> to tak wtedy z Polakami trochę było. Przecież to nawał był, tam wyspy się stały po prostu zielone polskimi wyspami, nie? Swego czasu bardzo dużo Polaków tam wyjechało. Kolejna wiadomość. Szkoci są zajebiści w porównaniu do Anglików, swoje hopy. Ciężko tylko zrozumieć na pierwszy ogień. Nie ogarniam jeszcze iPhone'a za bardzo i tak się motam. I coś tu włączyło. O dobra. Kolejna wiadomość. Cześć, mieszkam w Szkocji od 15 lat, uwielbiam to miejsce. No, czyli 15 lat to już kawał czasu. Lubię tu mieszkać, nawet pogoda mi nie przeszkadza, choć większość to pada i wieje. Idzie się przyzwyczaić, ale też bywa ciepło i pięknie. Latem uwielbiam te długie dni, kiedy o 23 godzinie jest jeszcze jasno na zewnątrz. Ale czego nienawidzę w Szkocji, to tych wielkich pająków na porządku dziennym i zdjęcie. Serio, w Szkocji tyle pająkusów? No to nieźle. To bym się nie spodziewał.
W Australii to tak, to pająki takie są na pół ściany, ale że w Szkocji? Większość społeczeństwa to rudzi potomkowie Tuska. <laughs> O, fajne. Czekajcie. Dalej. Witaj. Można porównać Szkotów do Anglików, lecz jest tak jak z każdym człowiekiem. Są lepsi i gorsi. Jak ciebie polubią, to są lepsi niż polscy przyjaciele. Tak, widoki są piękne i ten klimat jest rewelacyjny. Zielony, trawa wygląda mistrzowsko, ale wilgoć doskwiera w domu, w aucie i wszędzie, no i pogoda płata figle. Rano świeci słońce, po południu pada śnieg, w międzyczasie wychodzi słońce i deszcz, a potem śnieg i znowu słońce. Ale ten przecież u nas jest bardzo podobnie. U nas teraz lato będzie się kończyć i raptem będzie minus 10. U nas też takie skrajności się porobiły trochę. Słońce, ale temperatura utrzymuje się na podobnym poziomie, więc w zimę możesz ubrać krótki rękawek rano, a po południu chodzisz w kurtce zimowej. Mieszkałem i pracowałem w Anglii i Szkocji, więc co nieco mogę powiedzieć. Pozdrawiam. Z tą wilgocią, a w ogóle tu w tym mieszkaniu też. Wiecie co? Pranie zrobiłem i patrzę, pranie nie schnie. Mówię, co jest grane? Mówię, pierwszy raz coś takiego widziałem. I jak słońce, no to wystawiałem na zewnątrz, ale też tak, a w domu nie schnie pranie. Ja nie wiem, co będzie w zimę. O! Przysięgam wam, bo nie mogę pokazać, bo tu pranie nie schnie, wisi tydzień i dalej wilgotne. No, to jest lipa, powiem wam. Nie wiem, jakieś suszarnie trzeba, czy coś w takim wypadku? No z tym praniem to też się zastanawiam. No to wada. Super przyjaźni ludzie, piękny kraj, pogoda do dupy. Glasgow. Mieszka ktoś w Glasgow. Kujące krzaki, pachnące kokosem, o które owce się drapią w plecy. Ciekawe! Kujące krzaki, pachnące kokosem, o które owce się drapią w plecy. Aż chyba sobie wygoogluję później te kujące krzaki pachnące kokosem. No i język nie do zrozumienia. Kolega kiedyś też tak tylko że on był w Anglii. To w Anglii też nie mógł zrozumieć. Tam w Anglii chyba jest 20 rejonów, gdzie są inne akcenty. I wydaje ci się, że umiesz po angielsku właśnie dopóki nie pojedziesz, a już w ogóle najlepiej podobno w Irlandii. Irlandii to już w ogóle się nie da zrozumieć, bo tam taki dialekt jest, że to angielskiego w ogóle nie przypomina. Szkoci są bardzo fajni. Mieszkam w UK od 16 lat. Mam porównanie. Szkoci lepsi od Anglików. Anglicy tracą. Anglicy, ale patrzcie, jaka różnica, że kraje sąsiednie, no i właśnie Szkoci wojowali z Anglikami, nie? Braveheart, Waleczne Serce. I Szkoci wychodzi na to, że są bardziej tacy mniej chamscy, jakkolwiek to brzmi. Kolejna wiadomość. Dołożę cegiełkę. Przeprowadziłam się z Anglii do Szkocji w zeszłym roku i przeżyłam mały szok kulturowy. Odpowiadając na pytanie, nie ma w ogóle lata.
Net no educated delinquent, czyli odpowiednik naszych dresików z lat 90. Podobny klimat. Nawet mają swojego jabola Buckfast. Szkoci są często sympatyczni, ale często też trochę gburowaci i porywczy. Lubią popić, imprezować. Średnia wieku w lokalnych pubach 50+, ale to ma też swój urok i akcent. Po 8 latach w Anglii miałem duży problem, żeby ich zrozumieć. Czajcie? Ej, ale właśnie te puby, ten klimat pubów w Szkocji, to musi być, nie? Ale i faktycznie te chłopy. Wiecie, co ja sobie wyobrażam? Jak na przykład do takiego pubu, czy w Anglii, czy w Szkocji wchodzi jakaś piękna kobieta. Taka wiecie, 10 na 10. Ciekawe, jak oni się zachowują względem kobiet. Ciekawe, jak to jest, czy oni tak na chama tam wyrywają i w ogóle tacy napaleni są? Ciekawe. Może ktoś się wypowie w komentarzu. Najgorsze, co tu jest, kolejna wiadomość, to częsta wilgoć w mieszkaniach. Bo było, że Szkoci nie mili chyba, ale ktoś gada bzdury. Tacy są Polacy, tutaj siedząc lata w UK, nie wiadomo po co nie lubić i nie znając tu kultury i ludzi. Często nie mówią po angielsku. Ja właśnie wolę tu Szkotów, Polacy to zawistne fałszywe, za przeproszeniem. No to sami widzicie. W Szkocji bardzo uciążliwe są midgesy. Midges, maleńkie robaczki, nie wiem, czy dobrze to wypowiadam. Mąż pracował tam w lesie, to mieli takie specjalne siatki na twarz, bo wchodziły wszędzie, do nosa, buzi, oczów. Mówi, że to chyba było najgorsze. W ogóle to podobno gorzej gryzie niż komary. Też tam ktoś tak pisał. Czekam na odcinek o Szkocji. No to proszę bardzo. 18 lat byłam moim drugim domem. Ojciec jak wyjechał w 2004, jak Polacy ruszyli na wyspę, to niedawno wrócił. Ej, czajcie, po 20 latach wrócić do Polski? Aj, to musi być dziwnie. Ej, jakie macie wrażenia? Zrobił tak ktoś? Ale dziwnie, po 20, po roku dziwnie, a po 20 latach wrócić do Polski? Mnie najbardziej chyba w Szkocji wkurzało to, że angielski, który znałam, nijak miał się do tego, którym się posługują Szkoci. Nagle sobie uświadamiasz, że nie rozumiesz i nie masz pojęcia, o co chodzi babce w kasie. Jak pyta się ciebie You need a sip? A chodzi o to, czy chcesz paragon. <laughs> Czekaj, no tak pisze. You need a sip? Ty, to faktycznie, to zupełnie inny język. Jeszcze rozumiem, że trochę inaczej, akcent, ale Kolejna wiadomość. Sama w Szkocji nie mieszkam, ale byłam tam już kilkanaście razy, bo mam tam wujka, jest tam bardzo przyjemnie, jak się wyjdzie na spacer, na przykład z psem. Wszyscy mówią ci dzień dobry, o to jak w Holandii. I pytają się, jak się czujesz. Ogólnie jest tam pięknie i zielono, bo zazwyczaj nocą pada, a w dzień słońce świeci, często wieje i nie jest zbyt gorąco. Ogólnie pięknie tam, bo możesz być w górach, a godzina drugi, dwie chyba i możesz być nad morzem. No właśnie, zróżnicowane, że góry, morze, wszystko tam jest, ale w Polsce właśnie zauważcie, że nie ma tak, że ktoś podejdzie i pyta się, jak się czujesz i tak dalej. Polska jest dobrym takim krajem do wyrastania takiej agorafobii, nie? Takiego lęku społecznego. Mi się wydaje, że to jest bardzo, że może ja dlatego miałem, ale bardzo żyzna gleba, bo każdy jest taki, że masz wrażenie, zauważcie, jak wychodzisz z domu, to jakby rywalizacja. My mamy chyba taką wpojoną, wychodzisz z domu, to nie, że do ludzi i tak dalej, nikt ci dzień dobry nie powie, każdy w kolejce, wiecie, spod byka i tak dalej. Wiecie, dlaczego u nas tak jest? Bo u nas jest trochę ten klimat jak w jakimś Squid Game, w ogóle jak w jakiejś grze, że musimy przetrwać i każdy to ma tak wpojone, że zauważcie, że nawet stojąc w głupiej kolejce w warzywniaku, każdy ma takie byle spełnić misję, byle mi nikt nie wybrał fileta, byle bym zdążył, wycwanił się i szczęśliwie wrócił do domu, nie? To jest tak, nie ma tak na luzie, jest takie byle przetrwać. I to może nie do końca nasza wina, tylko no nie wiem czego, takich realiów. W Szkocji pogoda jest fajna. No jednego dnia masz 4 pory roku. No to faktycznie z tym to chyba prawda. To nie jest żart. W górach lub nad jeziorami występują małe muszki, midges, pisze się midgets. To jest masakra. Glasgow pozdrawia. Pozdrawiam. Glasgow. Zawsze były takie derby Glasgow Rangers i tam grał w ogóle Boruc, bronił w bramce. Żurawski grał. No nie wiem, czy pamiętacie te czasy. Pamiętam, był taki bardzo dobry piłkarz, on miał chyba Aiden McGeady, ale dobry był, no i oni zawsze z Rangersami grali. I w ogóle tam była jakaś afera chyba, bo Boruc zdjął koszulkę i miał papieża chyba, a tam chyba Anglicy chyba nie uznają papieża, czy Szkoci, jakoś tak, było coś takiego. Ile mamy ten? Ło, już 18 minut gadam? Witam, ja już siedzę w Szkocji bardzo długo. Szkocja jest piękna poza miastem. Przepiękne widoki, góry, lasy, jeziora. Edynburg jest piękny. Bardzo stare miasto. Polecam. No właśnie na tych rolkach widziałem ten Edynburg, to niesamowite. Polecam zwiedzić, ale co tam się rzuca w oczy, to syf na ulicach. Wszędzie gdzieś coś leży. Mieszkam w Glasgow, w centrum mnóstwo narkomanów. Widzicie? Ludzie zaczepiają cię o pieniądze. Dzieciaki około 14 lat z nożami biegają. Porachunki jakichś śmiesznych dziecięcych gangów. Możesz zostać pocięty za jakąś pierdołę. Ale Szkoci ogólnie mili są. Pozdrawiam. Ej, patrzcie, to masakra z tym, że to tak jest.
Pozdrówka ze Szkocji. Jest tu zajebiście pięknie, są tylko muszki na północy. Szkoci przepiękny naród, ziomki. Od 18 lat w Szkocji i za żadne pieniądze nie zjem frytek z octem lub chipsów octowych, oczywiście w bułce. No nie, jest tam coś takiego? Frytki z octem? W Szkocji, jeżeli pójdziesz do jakiegokolwiek pubu, to oczekuj, że zawsze ktoś ci postawi kolejkę, w ogóle cię nie znając. Szkoci to nie są angielskie buraki, ale to widzicie, trzeba pić. Ja nie piję, to w Szkocji lipa, nie? W Szkocji najgorszy jest potwór z Loch Ness. Może cię zjeść. Chociaż jeszcze nie zjadł nikogo. Nie wiem, może i Angole przebijają Polaków, ale jestem pewien, że Irlandczycy przebijają Angoli. Wiem, bo tu mieszkam od 2005, jeżeli chodzi o chamstwo, bo to ktoś tu napisał. Hej Piotrek, ja mieszkam w Szkocji już ponad 5 lat. Mój mąż jest Szkotem, mam tutaj rodzinę i jest tu pięknie. A Szkoci są bardzo mili, wbrew temu, co słyszałeś. Mam małego, no to nie będę, bo to prywatne takie trochę rzeczy. Pozdrawiam ze Szkocji. <laughs> Teraz ktoś mówi, że to chłop pisał i mam małego... Nie, nie pisał chłop. Każda parasolka połamana, bo wiatr jest szkocki. Polacy, to jest najgorsze w Szkocji. A? A? Jestem tu od około 20 lat. Przyjechałem mając 15 lat do mamy. Pogodę da się znieść. Szkoci są cudowni. Za to Polacy z dala od nich. Co drugi ma kilka domów w Polsce, firmy, auta i pracuje tu dla przyjemności. Taka polska wersja kołchozu w szkockiej otoczce. No Polacy słabo wypadają ogólnie. Elo, pracowałem w Szkocji na frezarkach. Ogólnie mega mi się tam podobało. Gdyby nie to, że mi się... Dobra, prywatne, prywatne. Ja ze Szkotami miałem dobry kontakt, a szczególnie z takimi starymi, co wojnę pamiętali. Jeden nawet w barze do mnie podszedł, zapytał się, czy jestem Polakiem, a później mi zaczął dziękować za naszych pilotów, co bronili Wielkiej Brytanii. Chłop normalnie leciał polskimi nazwiskami i mówił parówki i kiełbasa. Pogoda mi też mega odpowiadała. Cały czas ani zimno, ani gorąco. Właśnie to mi się wydaje, że tam najlepsze. Wiem, że niby te skrajności, ale mi się wydaje właśnie, że tam jest ani tak bardzo zimno, ani bardzo gorąco. I dobra, kij z tym deszczem. Ale u nas to taka skrajna ta pogoda się zrobiła. Jedynie co mi nie odpowiadało, to brzydkie i grube kobiety. Właśnie, nie było nic o kobietach. Ciekawe, jak wyglądają takie Szkotki. Takie prawdziwe, prawdziwe Szkotki. Brzydkie i grube kobiety, ale grube mam na myśli z takimi BMI ze 100 pozdro. No nieźle. W Szkocji najgorsze są midges, nie wiem jak to się czyta. Te muszki. W Szkocji najgorsze jest to, że jest tam pełno Szkotów.
Odnośnie Szkocji, mieszkałem 3 lata w Edynburgu. Polecam jechać odwiedzić zarówno to miasto, jak i całą północ Szkocji. Widoki jak na Karaibach. Ej, da się dojechać, a nie lecieć do Szkocji? Da się chyba, nie? Bo ja nie wsiądę w samolot nigdy. Z wad oczywiście pogoda. Często jest tak, że leje deszcz przez 2-3 tygodnie dzień w dzień. Zero słońca. Co najgorsze, pogoda, jedzenie. Nie potrafią gotować. Szkocka kuchnia jest taka zła? Aż? Pamiętam cytat z Armagedona. Szkockie danie haggis. Tam Max mówił o haggis. Jakaś chyba kiszka zaszyta w czymś tam. Bleh. Słabo rozwinięte życie społeczne, towarzyskie. Kobiety, które myślą, że im więcej makijażu nałożą i im mniej zakryją swoje ciało, tym bardziej atrakcyjne są. To zauważyłem, kiedyś było takie, pamiętam na MTV, coś takiego jak London Shore, coś takiego w Anglii. To faktycznie na przykład było edycja amerykańska, to ładne te kobiety, a w Anglii to takie bardzo zrobione, takie niezbyt ładne, ale wymalowane, tapeta, opór. Wiecie, o co chodzi? Myślą, że im więcej makijażu nałożą, mniej zakryją swoje ciało, to bardziej atrakcyjne są, co prowadzi do strasznego efektu. No właśnie. Szkoci są bardzo fajni, serdeczni, pomocni. Przeciwieństwo Anglików. I słuchajcie, i to tyle. To taka ostatnia wiadomość, było ich dużo więcej, ale to nie wiem, godzinę by chyba zeszło. Ej, patrzcie, w tym mieszkaniu mam tak. Potrafilibyście zasnąć przy lodówce, która chodzi? Jest takie, ja to słyszę, jest taki dźwięk. Ona nie chodzi głośno, nawet bym przestawił kamerę. Ej, pójdę z mikrofonem. Może będzie słychać. Ja nie mogę tu spać przez to. Słyszycie? Przecież ja mieszkałem w innym mieszkaniu wcześniej i w ogóle nie słychać lodówki. Jak można zasnąć przy tym? Już pomijam fakt, że ona się włącza tam co jakiś czas i tak dalej. Masakra jakaś. A tam w drugim pokoju z klatki słyszę, jak schodzą codziennie ludzie. Tu, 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 tu. I moja nowa odblokowana trauma. W poprzednim mieszkaniu był szum samochodów. Takie codziennie było tiry, a tu jest kłapanie drzwiami. Jedna osoba, jak wsiada rano do auta, otwiera wszystkie drzwi chyba. Jep, jep. Ja jak w dniu świra leżę taki i słucham tego. I zamknij se okna. Okna nie zamkniesz, bo jest taki zaduch, że się nie da zamknąć okna. Pozdrawiam, zapraszam na kolejne odcinki. W następnym odcinku zaraz nagram relację, żeby ludzie poopowiadali o Norwegii, żeby napisali wiadomości, bo podobno kiedyś był hype na Norwegię, ale są tam tak okrutne restrykcje z tego, co słyszałem. Bardzo jest takie prawo, podobnie jak w Szwajcarii, że uciążliwe jest strasznie do życia, no nie? I ma to swoje wady i zalety, ale jakie? To dowiemy się w następnym odcinku, czytając kolejne wiadomości. Dziękuję, że dzisiaj byliście. Zapraszam do sklepu, można zostawić suba, dzwoneczek, żeby nie przegapić następnego odcinka.
Zapraszam, miłego dnia w naszej Polsce Wam życzę.